szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Alianckie dywizje piechoty i oddziały pancerne rozpoczynają lądowanie na wybrzeżu Normandii we Francji. Ta największa inwazja morska w historii wyznacza punkt zwrotny w drugiej wojnie światowej i staje się początkiem końca wojny w Europie. Następnego miesiąca, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Armia Czerwona wyzwala Majdanek, pierwszy duży nazistowski obóz znajdujący się w okupowanej przez Niemców Polsce. Dopiero po wyzwoleniu obozów koncentracyjnych pełna skala nazistowskich okrucieństw zostaje ostatecznie ujawniona światu. Ze względu na wymogi pracy przymusowej i brak pożywienia, tylko niewielki procent więźniów obozów koncentracyjnych przeżywa. Miesiące, a nawet lata maltretowania i tortur sprawiły, że przypominają oni szkielety, a wielu z nich jest tak słabych, że ledwo mogą się poruszać. Jedną z najbardziej niesławnych sprawczyń zbrodniczego nazistowskiego reżimu, odpowiedzialnego za te okrucieństwa, jest Maria Mandl. Maria Mandl urodziła się dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset dwunastego roku w austriackim Münzkirchen, wówczas części Austro-Węgier. Jej ojciec był szewcem, a Maria po ukończeniu szkoły podstawowej została z zawodu urzędniczką pracującą dla austriackiej poczty. Mandl miała dwadzieścia sześć lat, gdy Adolf Hitler przyłączył Austrię do Rzeszy Niemieckiej. Anschluss, jak nazywano to wydarzenie, miał miejsce w ciągu trzech dni między jedenastego a trzynastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Anschluss był wspierany przez wielu Austriaków, w tym austriackich nazistów, którzy postrzegali go jako polityczne, społeczne i kulturowe zjednoczenie z bratnim krajem, Niemcami. Tysiące ludzi, w tym Maria Mandl, przyszło powitać Adolfa Hitlera, rodzonego syna powracającego do ojczyzny. Mimo że przywódcy Zachodu postrzegali Anschluss jako inwazję, żaden rząd nie wykonał ruchu, aby powstrzymać Hitlera, który bez ingerencji poczuł się wolny, aby rozpocząć kolejny krok w swoim planie podboju całej Europy. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Mandl przeniosła się do Monachium w Niemczech, a miesiąc później została zatrudniona jako strażniczka w obozie koncentracyjnym Lichtenburg. Mieszczący się w renesansowym zamku Lichtenburg był jednym z pierwszych obozów koncentracyjnych zbudowanych przez nazistów i był obsługiwany przez S S w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć.
W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przetrzymywano w nim wyłącznie kobiety. Specjalnością Mandl w Lichtenburgu było rozbieranie więźniów do naga, przywiązywanie ich do drewnianych słupów i bezlitosne bicie, aż nie mogła już podnieść ręki. piętnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Mandl została wysłana wraz z innymi strażniczkami do nowo otwartego obozu koncentracyjnego Ravensbrück. Ravensbrück, otwarty w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, był jedynym dużym obozem dla kobiet założonym przez nazistów. W sumie przez obóz przeszło około sto trzydzieści dwa tysiące kobiet z całej Europy, w tym Polki, Rosjanki, Żydówki, Cyganki i wiele innych. Z tej liczby ponad dziewięćdziesiąt dwa tysiące kobiet zginęło. Obóz Ravensbrück był obsługiwany zarówno przez mężczyzn z S S, którzy służyli jako strażnicy i administratorzy, jak i przez sto pięćdziesiąt kobiet, które służyły jako nadzorczynie. Nadzorczyniami były albo ochotniczki z S S, albo kobiety, które podjęły tę pracę ze względu na dobre wynagrodzenie i warunki pracy. W Ravensbrück znajdował się również obóz szkoleniowy dla strażniczek S S, które szkolono tutaj, jak obchodzić się z więźniami, których miały nadzorować. Więźniowie ci musieli pracować aż do śmierci, a zadaniem ich przełożonych, takich jak Maria Mandl, było wyciągnięcie z nich jak najwyższej ilości pracy, dopóki jeszcze żyli. Około trzy i pół tysiąca kobiet zostało przeszkolonych w Ravensbrück i służyło tam lub w innych obozach koncentracyjnych. Początkowo Mandl pracowała w Ravensbrück jako dowódca detalu, ale dzięki ciężkim rękom i szybkiemu temperamentowi szybko zaimponowała swoim przełożonym i na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku została strażniczką w bloku Cel. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Mandl wstąpiła do partii nazistowskiej, a rok później, w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, została awansowana do stopnia starszego nadzorcy. Do jej obowiązków należało nadzorowanie przydziału pracy strażników, których nadzorowała, codzienne apele i kary, takie jak bicie i chłosta. Ponadto wybierała kobiety do eksperymentów na ludziach. Z Ravensbrück Maria Mandl została wysłana do Auschwitz w okupowanej przez Niemców Polsce, gdzie przybyła siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Sprawowała kontrolę nad wszystkimi kobiecymi obozami i podobozami Auschwitz i podlegała bezpośrednio Rudolfowi Hessowi, komendantowi obozu.
Jej kontrola, zarówno nad podwładnymi, jak i więźniarkami, które nazywały ją bestią, była absolutna. Ponieważ była wyjątkowo okrutna, stała się jedną z najbardziej znienawidzonych strażniczek w obozie. Maria Mandl dobrze dogadywała się z Irmą Grese, inną sadystyczną nazistowską strażniczką, która awansowała na kierowniczkę jednego z węgierskich obozów kobiecych w Auschwitz-Birkenau. Podczas rządów terroru Mandl noworodki i kilkumiesięczne niemowlęta były często topione lub palone żywcem w piecach. W obozie znany był przypadek, gdy Mandl kazała wyrzucić noworodka na zewnątrz, gdzie szczury zjadły dziecko. Ponadto okrutnie prześladowała kobiety w ciąży, które Józef Kler, samozwańczy lekarz i szef komanda dezynfekcyjnego S S w Auschwitz, zabijał zastrzykami fenolu bezpośrednio w serce. Przydzielała również kobiety i dzieci do pseudomedycznych eksperymentów przeprowadzanych przez lekarzy S S, takich jak Józef Mengele. Mandl biła więźniarki za najmniejsze naruszenia zasad, takie jak kręcenie włosów, co było niezgodne z regulaminem obozu. Jeśli znalazła choćby jeden kręcony kosmyk u więźniarki, rzucała ją na ziemię i biła po głowie. A jeśli była w szczególnie złym nastroju, goliła im głowy i paradowała po obozie z tabliczką na szyi z napisem: Złamałam zasady i zakręciłam włosy. Pewnego razu, gdy Mandl zobaczyła więźniarkę z naturalnie falującymi włosami, zaprowadziła ją do łazienki, kazała jej pochylić się nad wanną i polewać jej głowę na przemian gorącą i zimną wodą. Kiedy więźniarka odezwała się do niej, Mandl pobiła ją gumowym pejczem tak mocno, że kobieta miała pociętą całą twarz i musiała udać się do szpitala. Mandl często stała przy bramie do Birkenau, czekając, aż któryś z więźniów odwróci się i spojrzy na nią. Ci, którzy to zrobili, byli wyprowadzani z szeregu i nigdy więcej o nich nie słyszano. Pewnego wieczoru latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, gdy komando liczące około pięciuset kobiet wracało z pracy w magazynach Kanada, Mandl rozkazała wychłostać co dziesiątą kobietę. Spośród więźniarek stojących piątkami wybrano co dziesiątą, a następnie wychłostano kilkadziesiąt więźniarek. Innym razem, gdy jedna z więźniarek dała drugiej dodatkową porcję zupy, Maria Mandl wylała ją na głowę więźniarki i pobiła ją pejczem. Następnie Mandl wysłała więźniarkę do niesławnej kompanii karnej, znajdującej się w osławionym bloku jedenastym, gdzie więźniarka przebywała przez cztery miesiące, będąc nieustannie bitą przez esesmanów i funkcjonariuszy więziennych podczas wykonywania najcięższych prac. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy jedna z więźniarek przechodziła przez obozową ulicę, przypadkowo wpadła na Marię Mandl.
Mimo że natychmiast przeprosiła, Mandl surowo ukarała ją siedmioma nocami w celi stojącej, w której nie można było leżeć, tylko stać. W ciągu dnia wyczerpana więźniarka musiała pracować w kuchni. Pewnej bardzo mroźnej niedzieli zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego lub czterdziestego trzeciego roku Mandl zorganizowała ogólny apel. Podczas apelu więźniowie byli ustawiani w dziesięcioosobowych rzędach, a następnie liczeni, co czasami trwało godzinami, co było szczególnie męczące dla więźniów, zwłaszcza przy złej pogodzie. Apele trwały od piątej rano do późnych godzin wieczornych. Z powodu mrozu i wyczerpania wielu więźniów upadało, a następnie trafiało do komór gazowych. Mandl brała również udział w selekcjach na rampie kolejowej, kiedy to lekarze S S podejmowali większość decyzji o tym, kto został zakwalifikowany do pracy, a kto został natychmiast zabity. Mężczyźni i starsi chłopcy znajdowali się w jednej kolumnie, a kobiety i dzieci obu płci w drugiej. Podczas tych selekcji Mandl torturowała więźniów w okrutny sposób, bijąc kobiety, mężczyzn oraz dzieci pejczem i kopiąc ich na oślep. Wyrywała dzieci z ramion matek, a gdy matki próbowały podejść do dzieci i je bronić, Mandl biła je straszliwie i kopała. Pewnego razu, gdy młoda matka próbowała podejść do swojego dwuletniego dziecka wyrzuconego na samochód, Mandl kopnęła ją i pobiła tak okrutnie, że nie mogła już wstać. Po wojnie jedna z ofiar zeznała, że trzymała swoje czteroletnie dziecko za rękę. Wtedy Mandl podeszła do niej, wyrwała jej dziecko i rzuciła je na pusty jeszcze wagon. Tak, że dziecko zostało ranne w twarz, po czym zaczęło płakać i wołało matkę, która została odsunięta na bok do grupy, która nie została załadowana do wagonów. Kiedy matka próbowała dotrzeć do płaczącego dziecka, Mandl zaczęła ją bić tak okrutnie, że kobieta upadła. Mandl kontynuowała kopanie matki, mimo że ta leżała na ziemi, a przy użyciu butów wybiła kobiecie prawie wszystkie zęby. Mandl brała również udział w selekcjach więźniów weteranów do krematorium. Selekcje te odbywały się co tydzień podczas zgromadzeń ogólnych, kiedy to więźniarki musiały rozebrać się do naga, niezależnie od tego, czy tego chciały. Maria Mandl osobiście wybierała, kto ma zostać, a kto zostanie zgładzony. Więźniarki musiały stać na baczność. Jeśli się poruszyły lub nie stały prosto w szeregu, Mandl biła je pejczem tak mocno, że te często umierały. Jak zeznał jeden z ocalałych z Holokaustu, prawie każdy taki apel kończył się śmiercią kilku osób.
Inny więzień zeznał, że pewnego razu Mandl wybrała tysiące kobiet do komór gazowych, ale zanim zostały stracone, stłoczyła je nagie w jednym bloku na siedem dni bez jedzenia i wody. Po tygodniu niewyobrażalnego cierpienia, kiedy w końcu wypuszczono je, by znalazły śmierć w komorach gazowych, było więcej trupów niż ocalałych kobiet. Prawie wszystkie zwłoki miały odgryzione palce, piersi i wyłupione oczy. Jeśli któryś z więźniów chciał zanieść wodę lub jedzenie do tego bloku w ciągu tych siedmiu dni, został aresztowany i zginął wraz z resztą. Uważa się, że Mandl była bezpośrednio współwinna śmierci ponad pięciuset tysięcy więźniów. Po wojnie jeden z więźniów zeznał, że Maria Mandl powiedziała, że więzień powinien pozostać przy życiu najwyżej sześć tygodni. Oprócz znęcania się nad więźniami, jednym z obowiązków Mandl było wyznaczanie więźniarek do obozowego domu publicznego. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Mandl, znana ze swojego gustu muzycznego, stworzyła kobiecą orkiestrę Auschwitz, która składała się głównie z młodych żydowskich i słowiańskich więźniarek różnych narodowości. Członkinie orkiestry były traktowane stosunkowo lepiej niż pozostałe więźniarki. Członkinie orkiestry miały czyste, wyprasowane pasiaki, ładne czapki, elegancko poszerzane spodnie i, co najważniejsze, lepsze jedzenie. Orkiestra nie tylko umilała czas personelowi S S i odwiedzającym obóz koncentracyjny, ale także towarzyszyła apelom, egzekucjom, selekcjom i transportom. Orkiestra grała godzinami, bez względu na warunki pogodowe. Mówi się, że Heinrich Himmler był wielkim wielbicielem orkiestry prowadzonej przez Mandl, a doktor Mengele został podobno doprowadzony do łez przez niektóre z ich utworów. Mandl szczególnie lubiła operę Pucciniego Madame Butterfly, którą jedna z więźniarek, Fenia Fenelon, czasami musiała jej śpiewać i grać w środku nocy. Za swoje zasługi Maria Mandl otrzymała wojenny Krzyż Zasługi drugiej klasy. Kiedy w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku została wysłana do obozu Mühldorf, który był podobozem obozu koncentracyjnego Dachau, Elisabeth Volkenrath zastąpiła ją na stanowisku kierowniczki obozów kobiecych w Auschwitz, który został wyzwolony przez Sowietów dwa miesiące później, dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Obozy Mühldorf zostały założone w celu zapewnienia siły roboczej dla podziemnych instalacji do produkcji Messerschmitta dwieście sześćdziesiąt dwa, niemieckiego samolotu myśliwskiego i myśliwsko-bombowego, który był pierwszym na świecie operacyjnym myśliwcem z napędem odrzutowym.
Warunki w kompleksie Mühldorf były fatalne. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku strażnicy S S przeprowadzili selekcję w kompleksie Mühldorf, deportując setki chorych i niepełnosprawnych więźniów do komór gazowych w Auschwitz. Szacuje się, że ponad połowa przetrzymywanych tam więźniów zginęła po deportacji do ośrodka zagłady Auschwitz-Birkenau lub zmarła na miejscu w wyniku przepracowania, znęcania się, rozstrzeliwań i chorób. Więźniowie w leśnych obozach piątym i szóstym w Mühldorf byli przetrzymywani w ziemnych barakach, barakach częściowo zanurzonych w ziemi, z dachami pokrytymi ziemią, zaprojektowanymi tak, aby kamuflować konstrukcję przed alianckim zwiadem lotniczym. Więźniowie często pracowali od dziesięciu do dwunastu godzin dziennie, ciągnąc ciężkie worki z cementem i wykonując inne żmudne zadania budowlane. Pod koniec kwietnia, gdy armia amerykańska zbliżyła się do obozów, strażnicy S S siłą ewakuowali około trzy tysiące sześćset więźniów z obozu w marszach śmierci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Mandl uciekła z Mühldorf w Alpy, ponieważ wiedziała, że będzie musiała zapłacić za zbrodnie popełnione podczas wojny. Kiedy pojawiła się w miejscu swojego urodzenia, Münzkirchen, jej ojciec odmówił jej zamieszkania w domu rodziców. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku została aresztowana i przesłuchiwana przez amerykańskich żołnierzy. Została opisana jako inteligentna, wyrafinowana i jednocześnie okrutna. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku została ekstradowana do Polski, gdzie była sądzona w procesie oświęcimskim, który rozpoczął się dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku i trwał miesiąc. dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Najwyższy Trybunał Narodowy w Krakowie skazał Mandl na karę śmierci przez powieszenie. Jej okrucieństwo zostało po raz kolejny podkreślone w wyroku, w którym stwierdzono, że oskarżona znęcała się nawet nad więźniarkami, które już wcześniej zostały przez nią wytypowane na drodze selekcji do śmierci. Kilka dni przed egzekucją Mandl wyraziła skruchę i poprosiła byłą współwięźniarkę, nad którą znęcała się w Auschwitz, o przebaczenie. Miała trzydzieści sześć lat, kiedy została stracona dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Jej ostatnie słowa brzmiały: Niech żyje Polska. Jej ciało zostało następnie udostępnione studentom medycyny na Uniwersytecie Krakowskim jako materiał ilustracyjny. Po Maryi Mandl nie było wylanych żadnych łez.
Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.